Kolejny tani smartfon inspirowany iPhone'em oficjalnie. Poznajcie Honor 400 Lite. Producent wprowadza do polskiej oferty nowego średniaka, którego wygląd może przypaść do gustu entuzjastom sprzętu z logo nadgryzionego jabłka na obudowie. Mamy płaskie krawędzie i pastylkę a la dynamiczna wyspa. Panel to 6,7 calowy AMOLED zgodny z DCI P3 o jasności w piku sięgającej 3500 nitów. Mamy tutaj Mediateka 7025 Ultra oraz 8 GB RAM, a także zapowiadający się miodnie aparat główny 108 megapikseli, któremu towarzyszy ultra szeroki kąt 5 megapikseli. Baterię o pojemności 5230 naładujemy mocą 35 W. Sprzęt startuje z Androidem 15 i autorską nakładką Magic OS 9. Z istotnych rzeczy warto wymienić tryb e-czytnika, sensor biometryczny pod ekranem oraz mega smukłość wynoszącą 7,25 mm w najcieńszym miejscu. Mamy też sporo AI, ale o tym opowiem Wam więcej w pełnej recenzji. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało. Dzięki, cześć.